No dobra. Sprawa wygląda tak, że gra mi się wysypała podczas zakończenia bitwy o Karak 8 Szczytów. Musiałem ponownie rozegrać ową bitwę. No i niestety, jak to bywa w takich wypadkach, poszła mi ona odrobinie gorzej niż za pierwszym razem. Straciłem 700 coś krasnoludów, wcześniej straciłem 600 coś. Troszkę większe straty, no ale tak czy siak pogromiłem gobliny. Tak więc twierdza utrzymana i teraz tutaj zarządziłem przeszkalanie jednostek. Pochłonęło to moje wszystkie fundusze. Trochę zejdzie, zanim tu uzupełnię tą armię. No i przez tą inwazję też niestety się odwleczę mój atak na księstwa graniczne.
Yes.
Tutaj chodzi dyplomato.
Aye, my lord.
Chciałbym, żeby on mi poodkrywał wszystkie miasta, jakie są tutaj. To będzie tak, będzie jedno, drugie.
I am not here to negotiate.
Yes, my lord.
Chodź na północ teraz.
Aye, my lord.
Gdzieś tu powinno być trzecie.
Aye, my lord.
W tą stronę.
Aye, my lord.
Chwila. To jest to.
Yes.
To gdzieś tu powinno być.
Aye, my lord.
Tu.
Aye, my lord.
What?
Yes, my lord.
Zgubiłem miasto.
Yes. Aye, my lord. Aye, my lord. I'll continue tomorrow.
Okej. Nie mam pojęcia, gdzie jest miasto. Niech i tak będzie. <laughs> Później zlokalizujemy. Tak, tutaj ta armia prezentuje się znośnie, jest przeszkolona. Powinna wytrzymać dowolny atak. No, tych kuszników muszę jeszcze uzupełnić. Ale to w najbliższym czasie się zrobi. Tutaj te krasnoludy mnie martwią.
The prophets have foretold the foe's doom.
Chaosu. Bo... No cóż. Będziemy musieli ich pogromić. Zająć górę Grimfanga. No i najlepiej potem tą twierdzę. Będzie ciężko. Zwłaszcza, że tutaj są orkowie, tutaj też są orkowie, tutaj są gobliny, tutaj jest Sylwania. Wesoło jest. Ogólnie mówiąc. A jeszcze zarazę mam ciągle, to też jest po prostu cudowne, że non-stop mam zarazę w dwóch moich najważniejszych ośrodkach, no i w sumie nic z tym zrobić nie mogę. Bo tak. Dobra, pozostaje mi zakończyć turę. I zobaczymy, co będzie dalej się działo. Tutaj krasnoludy się na szczęście wycofują. Mam nadzieję, że przez najbliższy czas nie będą mnie atakować. No, ale zbierają siły jednocześnie też.
Ajajajajaj. Orkowie idą. Jak miło. Powiem wam, że jak trudną frakcję wybrałem sobie do grania na początek. <laughs> Ale fajnie jest. <laughs> Wesoło. Który 11 odcinek, a my sobie tylko tracimy ziemię. Przysięga wierności zabójcy trolli. Jeden z zabójców trolli przybył do twierdzy zabójców. Pomimo, że tęskni za chwalebną śmiercią w bitwie, to postanowił słuchać twoich rozkazów. W tym trudnym okresie każdy krasnolud jest na wagę złota, nawet ten, który dawniej okrył się hańbą. Kto przybył? Kolejna? Chwila.
This is my great-grandfather's blade. What do you? My axe will draw blood this day. Just point me where you want me.
Dostaliśmy dwóch generałów. <laughs> I to dwóch zabójców trolli. Krasnolud. Ta postać jest krasnoludem. Okej, lubi krew. Zabójca trolli.
My axe will draw blood this day. This is my great-grandfather's blade.
Okej. To mi się podoba. To mi się bardzo podoba. Aha, aha, aha.
Let's slaughter this filth!
To co? Oni mają normalny oddział zabójców trolli. Tak. Tych lepszych. To może by wziąć ich dwójkę i pójdziemy na północ. Zajmiemy tę twierdzę, złupimy. Ekspedycja samych zabójców trolli. <laughs> Szalone? No nie wiem, czy to dobry pomysł.
Yes, my lord.
Dobra, to znajdźmy to miasto.
Aye, my lord.
Nie no, to już to się zaczyna.
Yes.
Dobra, czyli to miasto musi być gdzieś tutaj.
Yes, my lord. Aye, my lord.
Jest! Byłem tuż koło niego i go nie widziałem. Jak miło, dobra.
Aye, my lord. Aye, my lord.
Idź dalej tutaj. Mamy już trzy miasta. Tutaj jeszcze jedno będzie i będziemy mieli wszystko odkryte. Albo tych zabójców ściągniemy na południe. Przez góry. Tutaj powinni dać radę jakoś przejść.
I hope my expenses will be reimbursed.
Tędy. Chwila. Dobra, jest ścieżka przez góry. Nice, dobra, no to dwóch zabójców.
This is my great grand...
To jacyś bracia czy ktoś?
I hope my... This is my great-grandfather's blade.
Kto ich tam wie?
Did I hear someone mention?
Dobra, dwóch zabójców trolli.
My axe will draw blood this day.
I idźcie na południe.
Don't start without Hey, up, not a problem.
Przez góry.
I'll keep 'em peeled.
I oni dokonają inwazji na ziemię księstw warszawskich. Oni będą dowodzić. Aha. <laughs> Dobra. Tutaj dalej przeszkalamy, musimy uzupełnić siły. To najważniejsze. Tych. Znowu to pochłonie wszystkie moje pieniądze. Tych. Tych. Tutaj tych przeszkolmy. Powoli uzupełniamy siły. Pieniędzy mam coraz mniej. Po prostu cudownie. No, ale rośniemy we wszystkim, tylko w populacji spadamy. To do tych generałów nowych. A, bo też ci generałowie pochłonęli mi fundusze, bo oni kosztują.
Come on, what are you waiting for?
No, sporo nawet. A, niedobrze, ale myślę, że oni nie idą na Księstwo Warszawskie, tylko idą na to coś.
What do you want, beardling?
To tutaj.
Now you understand the
Oddelegujemy część armii i poślemy z naszymi berserkerami na tą twierdzę. To jest dobry plan. No i kurczę, dalej czekamy w sumie. Coś mi się buduje? Tak, tutaj mi się coś buduje. Forteca, dobra, za którą będziemy mieli więcej pieniędzy. No i w sumie tyle. Tutaj zaraza się skończyła. Oho. Dobra. Karak 8 szczytów. Znowu zaraza? Dopiero się skończyło. Forteca gotowa do ulepszenia. Przecież dopiero co ją ulepszyłem. Agent znaleziony. Jeszcze większe ulepszenie. Dobra, ale zbudujemy tutaj sieć kopalń krasnoludów. Tak chyba na dobry początek. Chyba że mennicę.
Nie stać nas. Dobra, budujemy kopalnię. 4 tury.
This is my great-grandfather's blade.
Nasze krasnoludy dalej idą na południe.
Aye, relentless, that's me. Aye, fair do.
Tutaj niedługo dojdzie do oblężenia twierdzy zabójców.
I'll rip your shocking arms off! Don't think you could get away from me!
No ale położymy ich, mamy dobre siły tutaj. <laughs> Mamy masę zabójców trolli. W końcu twierdza zabójców trolli.
Yes? Aye, my lord.
Chciałbym zlokalizować ostatnie miasto. Czy to jest ostatnie? Zenrest? Tak. Mamy wszystko odkryte. 4 miasta. No dobra. Tak, tych sił nie możemy przeszkolić. Tak zróbmy. Mizerne te nasze dochody dalej. Najgorsze jest to, że ciągle te zarazy mam. Ja nie wiem, o co chodzi. W dwóch miastach non-stop mam zarazę. No to rozbudowałem tą kanalizację, żeby była lepsza ta. Większe zdrowie. A tu no w sumie to nic nie daje. Gotrek Gurnison! <laughs> Nie wierzę. A, Gotrek! <laughs> Mój panie, może zatrudnić słynnego... Kurczę. Nie mam 5000. Bierzemy go. <laughs> Gdzie on jest? Dobra, po kolei. Gotrek, bohater. Ta wojna jest wygrana. Mamy Gotreka. <laughs> Nie wiem, czy bohater ma nie nazwisko swoje. Ale okej. Przybył Felix Jaeger. Nie wiem, jak to odczytać. Felix urodził się w Altdorfie, pochodził z bogatej rodziny kupieckiej, mającej wpływ na całe imperium. W młodości studiował na uniwersytecie w Nul, gdzie w trakcie pojedynku zabił innego studenta. Uczestniczył w rozruchach spowodowanych wprowadzeniem podatku od okien.
W tym okresie jego życia krasnolud Gotrek Gurnisson, zabójca trolli, uratował go przed śmiercią, wyciągnął go spod kopyt imperialnej kawalerii. W ramach wdzięczności Felix obiecał zabójcy, że zostanie jego spamiętywaczem, będzie za nim podążał i pośle jego heroiczną śmierć. Obietnicę tą przypieczętował krasnoludzką przysięgą Braterstwa Krwi. Od tego czasu towarzyszy krasnoludowi w jego niebezpiecznych wyprawach, trzymany obietnicą i ciekawością. Felix został oficjalnie uznany za przyjaciela krasnoludów, co jest niezwykle ważnym oznaczeniem. No i właśnie o Felixie i o Gotreku obecnie czytam serię książek. <laughs> Przygody Gotreka i Felixa. Dobra, gdzie jest Felix? A, dobra, Felix jest jako szpieg.
Keep your crossbows ready.
Bardzo dobrze. Felix, idziesz na przeszpiegi.
We are the eyes and ears of the king. We'll move on, no problems.
O! Tutaj mamy idealny cel.
There's grudges need settling.
Gotrek jest w Karakosie Szczytów.
Let's slaughter this filth!
Dobra, jego bracia niech z północy przybywają.
There's grudges need settling. Don't worry me, I'm going. Right you are. Just point me where you want me. <laughs> Not for all the gold in the world.
Tutaj.
Come on, what are you waiting for?
No i Gotrekowi trzeba dać armię. Dobra, Gotrek idziesz na północ.
Let's slaughter this filth! Aye, relentless. We'll find 'em and we'll kill 'em. Advance! Nice and steady.
Tutaj widzę armię spore. Dobra, dobra. Myśleć. Muszę szybko i tutaj przeszkolić jednostki. Będzie ważne, bo z tych oddziałów, które tu powoli zmierzają i się grupują, utworzę oczywiście armię inwazyjną.
I hope my expenses will be reimbursed.
Gotrek będzie dowodził. Jak żeby inaczej. <laughs> Musi dowodzić. Tutaj też możemy kogoś tam przeszkolić. Dobra, i zróbmy save'a. I skończmy turę. Ale kurczę, tak się cieszę, że się Gotrek pojawił. <laughs> Myślałem, że później będzie. Bo oczywiście wiedziałem, że się pojawi, ale kurczę, tak się fajnie złożyło, bo się pojawił Gotrek i pojawiły się te dwa krasnoludy jeszcze. Elektor Ostermarku prosi o pomoc. Elektor Ostermarku wysłał prośbę o pomoc militarną. Duża armia zwierzoludzi ruszyła na Nagenhof. Musisz jak najszybciej wysłać swoje wojska, by wsparły obrońców. Jeśli miasto padnie, to nie tylko zostanie się pod władaniem zwierzoludzi, ale także będzie to bolesny cios dla miejscowego handlu. Auć. Dobra, ale gdzie jest to? Tutaj. Aha, no. Fajnie, że mam wysłać armię.
I'm gonna cut 'em up into little pieces.
Może ich pogromię? W polu najzwyczajniej w świecie?
I will not dishonor my clan.
Dobra, Gotrek. Gdzież tu?
Hey, I'll be going. Hey, fair do. Did I hear someone mention gold? A dwarf on the march cannot be stopped. Right you are.
Nie no, będzie atak trzech zabójców trolli wraz ze świtą. Ta twierdza nie ma prawa się utrzymać nawet. Tutaj przeszkolone już wszystko. Możemy zrekrutować teraz. Nie, nic nie będziemy rekrutować. Będziemy uzupełniać siły w innych miejscach. Na przykład tu. I patrzeć na malejące fundusze. Jak tam dojść? Dobra.
Just point me where you want me.
No tak, droga zablokowana.
I is like the green comet of death.
To co, wyciągamy całą armię i atakujemy chyba. Innej opcji ja nie widzę. O, dobra.
I will not dishonor my clan.
Save.
By Grungni!
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
I'll rip your sogging arms off.
Czy inaczej, tak, tu jest Ostermark. No kurczę, patrzcie, jaki z nim handel mamy. Spory naprawdę. Dobra. Nie atakuję ich na razie. Jednak.
I is like the green comet of death.
No nie, bo tu kawalerię mają jakąś... Nie. Dodatkowo ja tu mam głównie zabójców, którzy jednak mają cały pancerz, więc kawaleria ich rozjedzie. <laughs> Nie. Poczekamy.
Ready to make.
Come on, what are you waiting for?
Może oni nas zaatakują. Wolę się bronić po prostu. Krasnoludy zresztą powinny się bronić. O! A, no dobra, w takim razie chyba nic więcej do roboty już nie mamy w tej turze. No to zakończmy ją.
Just point me where you want.
Czekamy na wybudowanie kopalni naszych. To nam pozwoli zwiększyć dochody. A zwiększone dochody to większa armia. Mhm. Nie no, ale musimy pobić te gobliny, bo mnie drażnią. O! Oni nas atakują w tej turze. Świetnie. <laughs> Bardzo dobrze.
My axe will draw blood this day.
O i kolejna armia jeszcze idzie. No to będziemy mieli miłą bitwę. <laughs> O twierdzę zabójców. Mamy dwóch generałów tam. Jeszcze 6 mniejszych oddziałów. Damy radę. Siarczysta zima. Oho, zmarł Morgan Bernhard. A kim on był? Nie był żaden z moich generałów.
This is my great-grandfather's blade.
Nie, wszyscy żyją.
Don't hurry me, I'm going.
Mhm, dobra, zaraz też się skończyły. Jestem na minusie. <laughs>
My axe will draw blood this day.
To pewnie przez Gotreka. A i przez to, że twierdza zabójców została odcięta i jednocześnie odcięto mi tu handel. O kurczę. Dobra. Nie mogę podnieść podatków. Tu też nie. O, no to radzimy sobie z tym, co mamy.
Just point me where you want me.
Felix.
Yes, my lord.
Put your faith in steel and stone. Sure-footed as the mountain goat.
Idziesz tam. Za turę zobaczę, co tu czeka na nas. Tutaj mamy Imperium. Dobra, zajmiemy to i powinniśmy jakoś sobie dać radę, tylko na ten oddział poczekamy.
This is my great-grandfather's blade. I'll keep 'em peeled.
Mhm.
Did I hear someone mention gold?
Dobra. Na razie możemy tylko czekać. Niestety. Więc koniec tury. I mamy bitwę o twierdzę zabójców. O, te beściaki. O, orki na dzikach. Czarne orki. Takie lepsze. Elitarne. Aha. Masa normalnych orków. Gobliny są. O, dobra. Będziemy mieli wielką bitwę. <laughs> O, będzie ciekawie. Z pewnością. No, ale mamy zabójców trolli. Więc co tam jacyś orkowie? Pi. <laughs> Oh.